Dzień dobry.
Cześć, witajcie na Motywacji. Ja nazywam się Ania Szkutkowska i ułatwiam nielimitowany dostęp do lekarzy specjalistów i pakietów badań.
Ja jestem Dominika Sosińska i ułatwiam dostęp do naturalnych produktów. A nasza misja?
To edukacja społeczeństwa w profilaktyce zdrowia.
Już pokazuję, co na dzisiaj przygotowałyśmy. Wy piszcie, czy wszystko dobrze widać i słychać. A więc dzisiaj na tapecie choroby dwudziestego pierwszego wieku. Ania, jakie są choroby tego wieku?
Przede wszystkim choroby tarczycy, choroby stawów, choroby układu nerwowego, choroby wątroby oraz cukrzyca.
Niestety w Polsce całkiem niedawno, w dwa tysiące siedemnastym roku, średnio co dwie godziny lekarze przeprowadzali dużą amputację związaną z cukrzycą. Dlatego tym tematem zajmiemy się dzisiaj.
Dlatego zadbaj o siebie i postaw na profilaktykę.
Witaminy dla osoby, która się boryka z cukrzycą. Na glukozę, czyli cukier, witamina D, B sześć. Te witaminy znajdziecie w rybach, wątróbce, maśle, jajach, mleko. Kaszy, mięso, warzywa, pełnoziarniste produkty. Na układ nerwowy. Tutaj mamy witaminy z grupy B. B jeden to jest na serce, B dwa widzenie, B sześć produkcja czerwonych krwinek, B dziewięć, kto zna tę witaminę? To jest po prostu kwas foliowy, obecna w niewielu produktach, zielonych warzywach, w liściach, orzechach, wątrobie, jajach. Oraz te bardzo ważne antyoksydacyjne C, którą za chwilę się zajmiemy, A, który jest na wzrok i regenerację komórek, oraz witaminę E. Witaminę E to z pewnością znają wszystkie kobiety, ponieważ jest to witamina młodości, znajduje się w olejach roślinnych oraz orzechach.
Priorytetem dla diabetyka jest zapanowanie nad poziomem glukozy we krwi, więc uważaj, żeby nie dopuścić do wystąpienia niedoborów witamin, które wspierają metabolizm cukru.
Diabetolog. Kim jest i czym się zajmuje?
Specjalista z zakresu diabetologii to lekarz, który zajmuje się diagnozowaniem, terapią i profilaktyką cukrzycy.
Kiedy zgłosić się na wizytę?
Musisz uważnie obserwować swój organizm. Jeżeli zobaczysz u siebie takie objawy jak przewlekłe zmęczenie i uczucie senności, częste oddawanie moczu, stałe odczuwanie pragnienia, utratę wagi, osłabienie ogólne oraz niewyraźne widzenie, zgłoś się szybko do specjalisty.
Z jakimi badaniami przyjść do takiej osoby?
Do diabetologa przychodzimy oczywiście przygotowani, żeby nie tracić czasu. I badania, które trzeba przygotować, jest to pełna morfologia krwi, glukoza, elektrolity, sprawdzenie poziomu witaminy D, kortyzol, poziom niezbędnych toksyn i pierwiastków oraz próby wątrobowe.
Gdzie znajdziemy takiego specjalistę?
Pytanie bardzo częste, a sprawa jest bardzo prosta. Specjaliści znajdują się w pakiecie medycznym. To takie rozwiązania zostały przygotowane przez Towarzystwa Ubezpieczeniowe i nie tylko w tym pakiecie mamy diabetologa, ale również endokrynologa, lekarza pierwszego kontaktu, internistę, ginekologa, okulistę i dzięki temu możesz kompleksowo zadbać o swoje zdrowie.
A taki pakiet, jak go możemy uzyskać?
Jeżeli chodzi właśnie o to zapytanie, zapraszam do kontaktu, dobiorę pakiet, który będzie odzwierciedlał Twoje potrzeby.
Więc podsumowując, diabetolog jest to osoba, która pomoże nam w rozwiązaniu problemów z cukrzycą. Do niego już przychodzimy przygotowani, żeby zaoszczędzić czas. Żeby się przygotować, to warto posiadać taki pakiet, warto się skonsultować z Anią, żeby móc dobrać wszystko odpowiednio do Waszych potrzeb. A przechodząc już do witamin, mamy dzisiaj tą witaminę C. Dlaczego wybrałam tę witaminę? Ponieważ jest fundamentalna, bardzo ważna dla cukrzyków, nie tylko ze względu na zdolność utrzymania równowagi oksydacyjnej, ale przede wszystkim bierze udział w syntezie kolagenu. Czemu ten kolagen jest tak ważny w naszym organizmie? Ponieważ jest to składnik tkanki łącznej, budującej między innymi właśnie te ściany krwionośne. I czy zaczyna Wam to się składać? Mamy te naczynia krwionośne i jeśli one są uszkodzone, no to to doprowadza niestety przykładowo, jak jest uszkodzone naczynie krwionośne siatkówki oka, prowadzi do gorszego widzenia, co jest powikłaniem cukrzycy. Więc od początku, od tego źródła e, szukamy rozwiązania, czyli przede wszystkim witamina C. Dbamy o to, żeby nie było jej niedoboru. Co dodatkowo pomaga w utrzymaniu prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego, e, wspiera prawidłową produkcję kolagenu, przede wszystkim nie tylko dla naczyń krwionośnych, ale kości, chrząstek, dziąseł. Zwiększa przyswajanie żelaza, pomaga w ochronie komórek przed stresem oksydacyjnym. I teraz tak, patrzymy, jakie witaminy wybieramy. W poprzednim filmie z naszym dietetykiem Mariuszem Urbaniak rozmawialiśmy o tym, jak ważne są składy, również przy wyborze witamin.
Patrzymy na skład, żeby był jak najkrótszy, z jak najbardziej naturalnych składników. Żeby była przyswajalność witaminy w dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu trzech procentach, a nie tylko czterech, jak te łatwo dostępne witaminy. Jeśli nie wiecie, gdzie uzyskać takich witamin, zapraszam do kontaktu z nami. A w pożywieniu, gdzie znajdziemy taką witaminę C? No najwięcej jest ich w, oca-, w owocach aceroli, jagodach goi, dzikiej róży, nać pietruszki ma bardzo dużo witaminy C, papryka, cytryna, grejpfrut. O tym, gdzie się znajdują te owoce, e, już było we wcześniejszych filmach. Odsyłam Was serdecznie do naszych nagrań. U góry w zakładce wideo są wszystkie nasze filmy, wszyscy goście. Zapraszam Was również do poprzednich filmów.
Dominiko, no właśnie, a powiedz mi, jakie zastosowanie jest przy właśnie problemach z cukrzycą witamin?
No właśnie, no niestety cukrzyca jest specyficzną chorobą, gdzie konsultujemy każdą dietę, każdy produkt z lekarzem bądź dietetykiem, więc również witaminy też konsultujemy z lekarzem. Tutaj nie ma takiej zasady, że im więcej, tym lepiej. Najlepiej jest skonsultować to z lekarzem, jakie witaminy i ile chcemy brać i w ogóle czy możemy je brać.
Dokładnie, czyli podsumowując, jeżeli chcesz osiągnąć sukces, zamierzony cel, trzeba działać kompleksowo. My podchodzimy do zdrowia holistycznie. Dzięki temu zbudowałyśmy zespół właśnie składający się z dietetyka, coacha, suplementów diety oraz oczywiście z trenera personalnego, jak również ze specjalisty do spraw nielimitowanego dostępu do lekarzy specjalistów i pakietów badań, czyli ze mnie.
Dokładnie, jak to wszystko połączyć, od czego zacząć? Więc na początek, jeśli mamy jakiekolwiek dolegliwości, a jeszcze nie wiemy, jak to ugryźć, gdzie pójść, do kogo z tym, to zgłaszamy się do Ani. Ania dobiera pakiet odpowiedni do Waszych potrzeb. Później z tym pakietem idziemy na badania. A dlaczego z tym pakietem na badania? Ponieważ oszczędzamy czas i pieniądze, gdyż w przeciągu pięciu dni już mamy taką wizytę dzięki pakietowi. Dodatkowo mamy dietetyka i coacha. Po co? Gdyż dietetyk, wiadomo, no, jesteśmy tym, co jemy. Musi nam tutaj pomóc, wspomóc nasze odżywianie, pokazać drogę, w jakim kierunku mamy iść. Coach. Coach to przepracuje z nami psychicznie nasze bariery, po-, pomoże nam je przełamać, żeby potem nie wracać po tej diecie z powrotem do poprzedniego życia. Suplementy diety, no wiadomo, no jesteśmy skazani na suplementację. Dzisiaj te owoce, warzywa już nie mają tyle właściwości odżywczych, co wcześniej. I żeby nie musieć jeść dziewięciu kilogramów owoców w jeden dzień, żeby wszystko dostarczyć, właśnie już takich suplementów na co dzień potrzebujemy. No i ostatnie, to o czym Ania wspomniała, sukces. Co jest tutaj sukcesem? Zdrowie. Dzięki tym wszystkim krokom z pewnością uda Wam się je uzyskać.
Dokładnie. Także jeżeli chodzi o osoby, które reprezentują kolej, ym, konkretny dział, to e, nasz dietetyk Mariusz Urbaniak, e, to nasza coach Izabela Pedersen, to ja, która zajmuje się, czyli Ania Szkutkowska, która zajmuje się właśnie dostępem do specjalistów i, e, i pakietów badań, jak również Dominika, która to pięknie uzupełnia suplementacją, cudownymi suplementami, które mają naturalny skład. A oto nasz zespół na zdjęciach.
Dokładnie. E, nasz dietetyk z dwudziestoletnim wykształceniem, Mariusz, do którego możecie się zgłosić właśnie jeśli chodzi o odżywianie, do Izabeli. Tutaj mamy trudne relacje, też możemy je przepracować. E, tak wyglądają nasi specjaliści, jak piszecie w wyszuki-, ich w wyszukiwarce, no to jak Wam wyskoczą, to już będziecie mniej więcej wiedzieć, jak wyglądają.
A to nasz zespół razem. Połączyłyśmy siły, żeby, tak jak było powiedziane, osiągnąć sukces. A sukcesem jest zachowanie zdrowia, czyli zamiast zapobiegać, zamiast leczyć, zapobiegaj. Czyli Dominika, Ania, Mariusz i Izabela. Zapraszamy Was serdecznie do kontaktu. Czekamy na Wasze pytania. Jesteśmy po to, żeby pomagać.
Dokładnie, nasza misja to edukacja społeczeństwa w profilaktyce zdrowia. Serdecznie zapraszamy na nasz kanał, do poprzednich filmów. Tutaj właśnie przedstawi-, przedstawiłyśmy Wam Mariusza, Izabelę. Osobne filmy mamy z Mariuszem, mamy z Izabelą, czym się zajmują, wszelkie pytania od Was, które kierowaliście do tych osób oraz nasze pytania do tych specjalistów. Na wszystkie oni odpowiadają. Zapraszamy serdecznie do obejrzenia.
Z naszej strony to już wszystko. Miej cudowny dzień. Pozdrawiamy Cię serdecznie. Ania.
I Dominika.